No proszę. He. Jak ja dawno w ogóle to tak normalnie w Minecrafcie nie grałem, tam na survivalu czy czymkolwiek. Jako kreatywny i kreatywny. I mamy salmona. <clears throat> No proszę. Tak tutaj zaczynamy. Witam bardzo serdecznie oczywiście. Z tej strony ja, i z tej strony oczywiście mój projekt. No, tym razem zaczynamy od bardzo ładnej mapki. Takiej pięknej, odwzorowanej 1 do 1. Już w ogóle nawet zapomniałem, jak ona się nazywa gdzieś tu. A, Wyspa Skarbów, no tak. <laughs> Mówię, ja <clears throat> ostatnimi czasy to tylko projekt, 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 jazda non-stop, cały czas coś nowego, nowe mapy, nowe aktualizacje, mapy i tak dalej. I to, co aktualnie się buduje, to też czasochłonne jest, tyle mogę powiedzieć. <clears throat> Ale potem jak się pojawi, to już będzie naprawdę coś, co bardzo chciałem, żeby było. A po tej zmianie, co zrobię, będzie kolejna fajna mapa, 41. No właśnie, bo mamy jubileusz 40 map w projekcie. No, zleciało. Tyle mogę powiedzieć. Skoro to się zaczęło 17 marca 2021, a teraz widzicie, jaka jest data. Leci, zleciało, ale jeszcze na tym nie kończymy oczywiście, ciśniemy. Jakby ktoś zastanawiał się, co dzisiaj będziemy robić. <clears throat> Będziemy omawiać i oblecimy ostatnie 5 map, czyli od 36 do 40. No i zaczynamy. Muszę też uważać, bo właśnie dosłownie po prawej stronie taki mały spoiler, o, więcej nie pokażę, jest coś, co właśnie się buduje. Już prawie miesiąc praktycznie. <laughs> Więc widzicie, no coś tu czasochłonnego się robi. I oczywiście odcinek będzie polegał na tym, bo to jest taka oddzielna seria, <clears throat> co 5 map, że po prostu będziemy oblatywać właśnie te ostatnie 5 map, które zbudowałem i zobaczymy, czy no, jak one wyglądają, czy mi się podobają. Jakieś ciekawostki może opowiem, chociaż te większość map, co tutaj widzę, co będziemy omawiać, to tylko ogólnie w Metinie to chyba na dwóch byłem w sumie. Kiedyś jak nagrywałem z Metina, no to byłem na jednej, ale teraz to na dwóch był. Po tym jak przestałem grać, wprowadzili jeszcze jedną mapę. A chociaż myślałem, że ta mapa ma z 12 lat, ale okazało się, że nie. Dobra. Krypta Balathora. Jakby ktoś oczywiście zauważył, bo większość map, które u mnie są w projekcie, to nie wymagają levela czempiona. Chyba że Pałac Króla Smoków, to chyba tam też są właśnie takie od levela czempiona, chociaż mogę się mylić. Bo już mówię, dawno ja to, co nagrywałem kiedyś, to już praktycznie mi z głowy wyleciało. Dobra, w sumie tę wędkę, a nie musimy jej zabierać, tak zrobimy.
No to oczywiście tak zaczynamy. Ktoś by mógł powiedzieć, jakoś dziwnie te bloki wyglądają. Zgadza się, to się oczywiście zgadza. Nie miałem zbytnio pomysłu na to, ale jak oglądałem materiały z tej mapy, no to plus minus tak to wyglądało, a nie ma mapy świata do tej aktualnej mapy, na której jesteśmy, więc no trzeba było w tym wypadku improwizować. No i ciekawostka jest też taka, że normalnie nie ma tutaj tych gór wokół. U mnie są, ale powód jest oczywiście taki, że jakby tych gór nie było, to byłoby widać, jaka jest mapa po prawej stronie, jaka po lewej, jaka od dołu, jaka od góry, więc mamy tego nie chcemy oczywiście. Po prostu chcemy, że jak się przeniesiemy tutaj na daną mapę, no to żebyśmy wiedzieli, że jesteśmy tutaj, a nie, że widzimy, o, tam jest pustynia, tam jest, nie wiem, Pyjungmo, a tam, nie wiem, spalona. No to tak lepiej się po prostu tu skupić. No i czy ta mapa jest 1 do 1 odwzorowana? No ciężko stwierdzić oczywiście. Wydaje mi się, że nie. No bo to wszystko na oko było robione, materiał, wideo oglądany był. No i takie tam różne rzeczy. Pradawny kryształ lodu. O, jakaś ścinka dziwna była. No i tutaj oczywiście po tym jak pokonamy, to oczywiście pojawia nam się sam Balathor. Co to jest? Zamrożone jajo smoka. To już dla mnie to są nawet takie ciekawostki, ja już dawno <laughs> mówię, ja dawno na niektórych mapach to praktycznie jak zbudowałem, to już później ani razu na nich nie byłem. Są takie mapy, tylko tyle, że jak jest 5 map w projekcie, no to wtedy taka powtóreczka jest. No i wydaje mi się, że akurat to nawet dobrze tu odwzorowane było. Tutaj jakieś schodki, takie tam. Pewnie, żeby mógł sobie Balathor uciec, chociaż często jest tak, że ma oczywiście te dwa tryby. Jeden zwykły, drugi trudniejszy i tak potem ucieka. No i w sumie tyle, no nie będziemy owijać w bawełnę, no to tylko jakaś tam mapka. Jak ona bardzo mi się podoba, no tak szczerze mówiąc to ona taka se jest. Więc możemy ją nawet ocenić chyba 4 na 10. I tu proszę bardzo mamy kolejną mapę. Arena Wojen Gildii. No, czy ja kiedyś osobiście tu byłem? Wydaje mi się, że tak, jako wizytator, nazwijmy to. Ale tak, żeby z kimś walczyć, no to wiadomo, no, <laughs> ja i PvP, no to tak trochę odpada. No i tutaj jedynie dodałem takie wyjście i wejście, bo normalnie tego nie ma, ale tak pomyślałem, że jakieś tam wyjścia można zrobić. No, mapa jak mapa, bitewna, najważniejsze to oczywiście tutaj się zbieramy i tak samo tam. No i później jazda. Ja się tak zastanawiałem, czy dobrą skalę trafiłem, bo tutaj tak ciężko stwierdzić, ale jak tutaj na przykład by się pobiegało, powiedzmy nawet było 5 na 5, więc wydaje mi się, że tu jest nawet wystarczająca ilość miejsca, to w razie czego to chyba nie ma problemu. Jest całkiem sporo, więc No jakby było już 15 na 15, to by było ciężej, nie? <laughs> No to jedynie pozostają walki pod DT. Przynajmniej tak. Jaka to narodowość? Turcja chyba lubi sobie tam pod DT walczyć. No i inne kraje pewnie też, zgaduję. No ale ja oczywiście nigdy nie byłem za PvP, dla mnie to <clears throat> PvE tylko i tyle. No i w sumie tyle, no. To jest taka super mała mapa. Oczywiście przypomnę, ta Krypta Balathora, Arena Wojen Gildii. To oczywiście te małe mapy były specjalnie wybrane, bo wtedy miałem masywne aktualizacje map, które trwały parę miesięcy. No i niestety trzeba było coś, żeby zapełnić, można powiedzieć, materiał na kanale, no to trzeba było też coś małego zbudować. No i wydaje mi się, że to na dobre wyszło, no bo mówię, kilka miesięcy byłoby w plecy, a ja w sumie planowałem tak naprawdę od 36 mapy zacząć budować już kolejne królestwa, ale no niestety, no widzicie, rozejszło się po kościach póki co. Więc będą, ale kiedy to jeszcze dokładnie <laughs> nie wiem. Jedynie wiem, jaka będzie 41 mapa. Ona będzie super. Co prawda będzie taka 3/4 improwizowana, niestety, ale to nie jest, niezależne jest to ode mnie, bo na tej mapie, nazwijmy to, nie da się w pewne części mapy wejść, bo jest to po prostu zablokowane. Dlatego no, będę musiał się sugerować samą mapą, można powiedzieć. No ale będzie fajnie, tyle mogę powiedzieć, że ja jestem już pozytywnie nastawiony, tylko muszę najpierw zrobić to, co aktualnie robię. No kurde, dobrze by było, jakbym się w 2 tygodnie wyrobił, to byłoby dobrze. <laughs> Tak to będzie można ruszyć z kolejną mapą. No i tak, jak bardzo mi się ta mapa podoba? A ja wiem, tak ciężko stwierdzić. No lepsza od Krypty Balathora, więc bym powiedział, że może dajmy te 5 na 10. Kolejna mapa PvP, już się spoileruję nawet mapa kolejna. I to w sumie muszę wam powiedzieć, że fajnie wygląda. Pamiętam, jak ją budowałem. I akurat wybrałem tutaj taki inny tryb, bo tu zaraz wam opowiem co i jak, ale tu bardziej chodzi o te góry. Niespodziewanie to wyszło, nie było to planowane, ale tak znienacka myślę, a spoko wyszło nawet. No dobra, tu się przenosimy, tu mamy już zaktualizowaną oczywiście budowlę, która się znajduje też na mapie OX, plac zabaw i jeszcze tam w jakimś M1 innego królestwa. I pewnie może gdzieś jeszcze, tylko oczywiście nie dotarłem do tych map. To oczywiście się wszystko okaże. Dobra, teraz tak. Jest to oczywiście kolejna mapa bitewna, najczęściej... Ja byłem tutaj, tu się zgadza, tu akurat ja byłem, ale No, to ja byłem jak ta mapa wchodziła, to ja to jeszcze pamiętam. Tylko minus jest taki, że no wiadomo, no, <laughs> nie miało się EQ do PvP, to wiadomo jak to się kończyło. Tutaj szybki sobie oblot zrobimy. Widziałem, że ludzie tu lubili przychodzić, żeby żyły sobie pokopać. Tak, tutaj co jakiś czas w godzinach wieczornych, nie wiem czy to w sumie codziennie, czy nie, ale wiem, że jakoś po godzinie 6 wieczorem była otwierana ta mapa i najczęściej właśnie gdzieś, przynajmniej ja w tych okolicach rudy najczęściej widziałem, ale pewnie z tej z drugiej strony tak samo mogło być. No i przechodząc do gór. <clears throat> Planowałem zrobić tak jak wszystkie, czyli żeby po prostu o tako wyglądały. Czyli nawalone i żeby to do góry, do góry, do góry szło. Ale tak pomyślałem, że zrobimy właśnie coś takiego, że kamienne będą wzbijać się wysoko, znacznie wyżej niż ten zielony teren. A zielony będzie niżej. I tak pomyślałem, że no całkiem dobrze to wygląda. Tak oczywiście w praniu to się wszystko okazało, czy to będzie pasowało, czy też nie. No gdzieniegdzie oczywiście trochę ten zielony teren wyżej jest, no bo tak oczywiście minimapa wygląda. Wydaje mi się, że dobrze to wyszło. Oczywiście gdzieniegdzie też tutaj mamy taki spadek, bo tu woda jest. No i w sumie tyle. Jest to taka nic niby szczególnego, bo tak naprawdę to możemy tylko tutaj chodzić. No i jak ta mapa mi się podoba? <clears throat> No ta mapa oczywiście też wydaje się, że nie jest nic szczególnego, ale jestem zadowolony, że ona mi wyszła. Ale tutaj mogę dać więcej. Jak wcześniej dam 4, tutaj 5, to tutaj damy może nawet te skromne 6,5 na 10. No, dosyć szybko idzie, oczywiście, no bo mapy oczywiście nie są wymagające, to nie jest coś takiego jak na przykład o Battle Royale, który oczywiście jest już pięknie odwzorowany, jest to wszystko zrobione jak należy i oczywiście nie jest to skala 1 do 1, no bo kiedyś to robiłem na oko, więc nie chciało już mi się zbytnio robić to od zera, bo i tak, i tak uznałem, że całkiem dobrze to wygląda. No to tak, mamy kolejną mapę, która się nazywa Złota Kraina. Pewnie mało osób zna tę mapę, no bo nie była ona popularna, wiadomo, jak Gameforge coś wymyśli, to są dwie opcje. Jedna albo będzie to super mapa z super eventem, albo z góry to będzie wielka wtopa. No i oczywiście to było to drugie. No to przenosimy się.
Myszka nie zadziałała. I to mamy coś takiego. Niech się mapa wczyta. I proszę bardzo, wita nas tutaj NPC o nazwie Handlarz Karawanowy, który się pojawia oczywiście przy którejś tam fali, bo normalnie on tutaj nie stoi. No i tak, od razu mogę powiedzieć, że nie udało mi się zbytnio to zrobić w skali 1 do 1, bo moja mapa jest trochę większa. Jakbym chciał zrobić, żeby było tak jak w Metinie, ścisk by był straszny, więc no musiałem z tego zrezygnować. I nie chciałem, żeby właśnie coś takiego było. Ale wydaje mi się, że dzięki temu ta mapa prezentuje się znacznie lepiej. Tutaj mamy niektóre filary, które pochodzą oczywiście ze spalonej, są oczywiście delikatnie, jak widzicie, zmienione, tylko dodane tu jakieś punkty, nazwijmy to. Jest tu oczywiście kilka, tak samo na tej kontynuacji mapy też znajdziemy. No i jakby nie patrzeć, ten sam cały środek, co tutaj widzicie, to no powinien być no tak 1 do 1 odwzorowany. Ale te reszta, to co tutaj widzicie, no to już po swojemu dodałem, no bo niestety nie da się normalnie tutaj przejść. Tak samo nie dało się zbytnio podejrzeć, czy jakoś ten teren inaczej tam się prezentuje, więc no niektóre mapy wiadomo, trzeba trochę improwizować. No, brama wjazdowa, jak z Heroesów na przykład, jak się Bastionem grało. Dobra, tutaj oczywiście mamy takie wyjazdy, oazy, czyli też możemy sobie łowić tak jak to na początku robiłem. No i oczywiście najważniejsze, mamy dwa posągi. Jeden to jest złota palma. I do tej złotej palmy normalnie w Metinie mamy interakcję. A interakcja polega na tym, że mamy tam jakąś mini grę i musimy tam jakąś złotą jagodę musimy znaleźć. Tak. Jak się uda nam znaleźć, to wtedy dostajemy skrzynię. To nie było ze skarbami, tylko z biżuterią. O! Fajnie, że mi się to szybko na poczekanie <laughs> przypomina. Tutaj wyjścia zrobiłem, no bo jest jedno wyjście, ale to chyba normalnie do Pingmo nas przynosi. A tutaj, a no tak, tu nas przynosi właśnie na tę drugą mapę. Ale to zaraz oczywiście przeniesiemy i troszkę też opowiemy, co tam ciekawego jest. I było w sumie. No, tutaj oczywiście dodane te wszystkie takie małe krzoczki, żeby też to odwzorowało, żeby to oczywiście dawało uroku. Tutaj oczywiście mamy kolejną oazę, tam oczywiście wylot, posąg, tutaj znowu wylot, no i tu kolejna oaza z posągiem, więc jest. I teraz możemy się przenieść na tę drugą mapę.
Bo czemu nie? Dzień dobry. I tu oczywiście mamy, no już wszystkie, można powiedzieć, elementy na tę mapę wwaloną, bo normalnie tych posągów o nazwie posąg Primordisa, tak, nie ma, bo one się pojawiają dopiero chyba po wykonaniu całej fali. Jakoś tak, już też zbytnio nie pamiętam. I tam chyba raz, dwa, trzy. Nie wiem, czy normalnie 9 posągów nie ma, tylko ja po prostu dodałem więcej, żeby po prostu symetrycznie było. Tylko wiadomo, dodałem później to, wybuchowa wieża, bo ona też się tam pojawia. I tam fajnie Gameforge wymyślił, że to trzeba w sumie bardziej w item shopa inwestować, żeby można było coś tu wygrać. No wiadomo, te nagrody to były takie szał ciał, że szkoda gadać. No ale oczywiście zanim te posągi nam się pojawiają, to musimy pokonać dinozaury. Tak, dobrze usłyszeliście, dinozaury w Metinie. Nie wiem, kto na to wpadł, ale nie wypaliło. <laughs> Ten event chyba pojawił się 2-3 razy, no i już nie powrócił. Ciekawe dlaczego, nie? No i tutaj mamy jakieś różne rzeczy, tu jak w sumie taki krzyż mi wyszedł, jakieś takie klatki, nie klatki, posągi, tu posągi, jakieś niektóre elementy, załóżmy z katakumb też pochodzą, kaktuski, drzewka, kamienie, no i w sumie te elementy praktycznie cały czas się powtarzają. Być może te klatki, na przykład to i tamto, chyba tamta delikatnie się różni, ale już postanowiłem, że wszędzie będzie tak samo dosłownie wyglądać. Już nie chciało mi się bawić, tym bardziej, że to nie było właśnie mapy świata, ani do... Nie, do tego było, ale do tego nie było. Więc tak pomyślałem, nie chcę mi się aż tak bawić. No i <clears throat> oczywiście też mamy wylot, znaczy wyjście. To chyba nas wycofa po prostu do poprzedniej mapy. Posągi, posągi. No i w sumie to tyle, jakby nie patrzeć. No nic tu więcej nie ma. No kolejna mała mapa, 2 w jednym. No ale jest, jest. No i co? Teraz trzeba ją ocenić. No właśnie, weź tu ją oceń teraz. Szału tutaj nie ma, jakby nie patrzeć, więc tutaj wydaje mi się, że szybkim rzutem 5 na 10 damy. I teraz przenosimy się do ostatniej mapy i tu się styka właśnie z moją kolejną, którą tu robię. Jest Wyspa Mgły. Mapa, która powstała w sumie no kilka lat temu jakoś, 2020 chyba, jak dobrze pamiętam, 20 albo 21, jakoś tak. Mapka kolejna do PvP, więc tutaj można powiedzieć, że ostatnie 5 map to było raz, dwa, trzy mapy z PvP. No jakoś tak wyszło. Mamy oczywiście różne wyspy. Ja oczywiście, no mogłem tutaj być. Akurat od 30 levela tu można wejść. W sumie dla mnie to nie ma sensu, żeby to może było 30, tylko dla mnie to było oczywiście na plus, bo mogłem sobie oczywiście tu wszystko nagrać. Dzięki temu to dobrze wyszło.
Chociaż nie jestem w 100% zadowolony, bo jak były pokazane porównania map, czyli to, co u mnie w projekcie jest, do tego, co jest w Metinie, no to okazało się, że tak jakby u mnie niektóre wyspy były za małe. I tak się zdziwiłem, jak to możliwe, że wydawało mi się, że odwzorowałem jak należy. Wszystkie wyspy, no można powiedzieć, że prawie pasują. A tutaj te z budynkami to jakoś to wyglądało, że jest ściśnięte, pomimo, że powinno być takie bardziej. Nie wiem, zdziwiłem się bardziej, bardzo. Relikwiarz skarbów są tu, czy... A, no to na przykład o. Normalnie w Metinie to te budyneczki są strasznie małe, no ale już chciałem je dać większe, żeby to można było pokazać je bardziej ze wszystkich stron, bo to normalnie by nie wyglądałoby to, więc to musiałem oczywiście tak zrobić. No i oczywiście, a to chyba tutaj właśnie to było zdjęcie porównawcze. I tak patrzę, myślę, kurde, co to tak źle wygląda, jakaś ciasnota. No ale no niestety, taka skala. Taka skala. I tu mamy relikwiarz olśnienia. I można wejść, no może ktoś powiedział, że coś tu nie wyszło z tymi drzwiami, ale chciałem plus minus zrobić tak, jak jest w Metinie. Może tak faktycznie tak dziwnie tu jest, ale zostawiłem. I jeżeli chodzi o te relikwiarze, no to tam można jakoś tam pokonywać je, czy tam rozwalać i później tam kampić, można powiedzieć, że jak otworzą to tę mapę, to przez 3-4 dni ona jest otwarta i no i jakieś tam bonusy przeróżne można dostać, ale tak <laughs> naprawdę to nikt w tym nie bierze udziału. Jak ja pierwszy raz tutaj wbiłem, nagrałem co miałem nagrać, ani jednej osoby nie spotkałem. Tylko bossa, bo tutaj się respi jeden boss. A drugi raz jak byłem, bo coś mi nie pasowało, no to wtedy widziałem, że ktoś tam na manu zasuwał. Ale potem wyszedł, bo go nie spotkałem, więc no jakoś mnie to nie dziwi. Więc no tutaj są takie mapa do PvP, poświęcili trochę czasu, ale czy było warto? No, tylko tyle, że no powiedzmy ładnie wygląda. No można powiedzieć, że tak jakby to jest odbicie lustrzane, czyli to, co tutaj tę wyspę widzicie, to powinno tak plus minus wyglądać jak tu. Tak samo tu i tu. Ta, więc... Ale oczywiście nie są tak w 100% odbiciem, bo oczywiście wszystko przeanalizowałem, więc plan mieli, ale oczywiście nie wyszło. O i tutaj właśnie jest ta arena, na której powinien boss być. No ale tutaj oczywiście nie ma, chyba żebym po prostu smoka swojego przywołał <laughs> z Minecrafta. No i takie tam, można powiedzieć, rzeczy.
Oczywiście też musiałem trochę mosty pomniejszyć, bo normalnie to jak skopiowałem i sugerowałem się tym, co jest na minimapie, to widzicie, tutaj jest bardzo długi most. Tak samo tu. To jest w sumie taka sama długość. I tu chciałem tak samo zrobić i tu. Bo wtedy ten most to tutaj nachodził i to w ogóle źle to wychodziło. I musiałem całkiem w ogóle to skrócić. Więc no niestety, pomimo że się sugerowałem, odzorowałem, zdjęcie na zdjęcie dawałem i tutaj wklejałem, no to nie da się wszystkiego faktycznie w 100% zrobić. No i kolejna relikwia szenerki. To takie tam budyneczki. Można powiedzieć, że faktycznie te mapy to szału nie robią. Tylko tyle, że no w miarę szybko się te ostatnie 5 map zbudowało. No i takie tam różne posągi. Tutaj jedynie większa chałupa, relikwia szczęścia. No, i tylko tyle, że można się schować i poczekać, aż się ten event skończy. <laughs> Albo w ogóle na niego nie wchodzić. Dobrze, przynajmniej jest taniej do wejścia. Bo jakby nie był, to bym musiał od kogoś kasę trochę <laughs> wyżebrać, jak to się mówi. Więc no, można powiedzieć, że tak ta mapa wygląda. Tak to można powiedzieć, te ostatnie 5 się prezentowało. I jedynie co możemy zrobić, to ocenić tę mapę w skali 1 do 10. No, wydaje mi się, że porównując te ostatnie 5 map, no to chyba ta prezentuje się najlepiej. Dlatego tutaj możemy nawet dać 7 na 10. No i dobra, tym razem się przeniosłem na mapę OX. Nie będziemy tak ciągle w pyłu kończyć. Są oczywiście też inne mapy, to jest oczywiście OX wersji 2.0, czyli została zbudowana od zera, od podstaw. Jedynie budynki zostały, załóżmy, skopiowane z M1. No i tam jeszcze z jakichś innych map, na przykład świątynię Chwang. Tak to się prezentuje. O, tutaj jest oczywiście ten budyneczek, co wam wspominałem, że jest oczywiście powiększony. Więc jak ocenialiśmy ostatnie 5 map? Krypta Balathora 4 na 10, Arena Wojen Gildii 5 na 10, Strefa Walki 6,5 na 10, Złota Kraina 5 na 10 i Wyspa Mgły 7 na 10. No, jakby nie patrzeć, szału nie było. Ale są odwzorowane mapy. Są odwzorowane jak należy, tylko oczywiście no, nie zawsze muszą oczywiście być takie piękne, jakby nie patrzeć. Ale tutaj trzeba przyznać, że znacznie lepiej się to prezentuje, jeżeli chodzi o OX. Ładnie, pięknie. Budynki przynajmniej nie są takie jak wcześniej, że takie niedorobione. Tutaj ze wszystkimi, można powiedzieć, efektami. Tak jak tutaj na przykład widzicie.
Czarne, drzwi, no takie tam różne rzeczy. I tak samo tutaj o, się ciągną te paski, bo powinny być. No dobra, wydaje mi się, że na tym będziemy kończyć. Długi film może to nie był, no ale nie zawsze musi być. Może kolejne 5 map będzie dłuższe. I mapy może będą ciekawsze, może większe, bo te były no bardzo małe. Dobra, to na tym kończymy. Dziękuję za uwagę i widzimy się przy kolejnej mapie, aktualizacji lub czymkolwiek. To do zobaczenia.